Wazon niosę.
Dobra, myślałem, że to żulc.
Uwaga, wazon niosę.
Nie kręć się, jak wazon niosę.
No kurwa, nie mogłem, tylko mnie...
O, sorry.
Kazak, Kurwa, setka.
Ważne, że...
Też racja, no. A to i tak będzie mi ten, pieniążka tylko.
Nie psuj tego, weź, bo popsujesz, zostaw. Przesuń to.
Chodź tu.
Tata się napił, <laughs> tata się napił.
Ty, ja popsułem drzwi. A kurwa! Ła, się przestraszyłem, spierdalaj z boczeńcu. Ła, zajebałem.
Ja cię nauczę, ja cię nauczę.
Ale się rzucili od razu.
Ale zapierdolę.
S?
Kurwa, dajcie coś.
Dajcie coś.
Ej, kurwa.
Papa! Ja muszę je jechać. O kurwa!
O, cześć Pyczek.
No tak domy, pa.
A, ty kurwo!
A może iść? Nie.
Tak, tak, można.
<laughs>
Jacek.
Jacek, zobacz, czy bezpiecznie tam. Jest git, Jacek mówi, ho.
Czajcie? O, Jacek.
Było safe, safe było jak coś.
Was zajebie zaraz.
O, w końcu.
Jak się tego używa?
Jak się, właśnie jak się tego używa?
Tylko ostrożnie trzeba, żeby w nic nie jebnąć.
Jak to otworzyć coś?
No, mówię w nic nie jebnąć.
O, o kurwa.
Czekaj, o.
Ale mam kurwa item.
O kurwa.
A no, to lecimy, lecimy, lecimy. Au!
Uciekajcie!
O kurwa.
O kurwa, uciekajcie od tego.
Tak, kurwa, nie wpuszczamy, nie? Chyba... To tu się... To... Wstawaj, chłopczyku!
Ja się wcale nie boję, ja chciałem to przestraszyć.
Co jest?
Ty, czy jakiś dymek poleciał? O. On tu się...
Żaba.
<laughs> On dosłownie był, on
Nie wiem, ale uważaj, bo tu żaba
chodzi.
dosłownie był przy tobie. O, o ty kurwa.
O!
Wiesz co ja teraz z tobą zrobię?
Zabiłeś mnie! Nie.
<laughs> Kurwa, ty, <laughs> to przez ciebie.
Błagam. Nie rób tego.
Straciliśmy, <laughs> straciliśmy, straciliśmy.
Nie rób tego! Zostaw mnie.
O ty kurwa. I co ty zrobiłeś mi?
Jej!
O, no i klasa.
Ja coś i kto to jest różowy?
<laughs>
Ja.
Grzesiu. Pyk, pyk, pyk. A, kurwa, tu głowa leżała, o. O,
O kurwa, ty.
Nie bij. O,
Kopa zajęła. Inna, inna.
Nie, nie, jakaś.
Uważajcie, mam diament.
Kurwa.
To wkładaj go.
Kurwa.
Kurwa.
<laughs> Chciał go rozjebać. Jazda z kurwami!
A ja na piłkę znalazłem jakąś.
<laughs> Oddawaj piłę!
O kurwa.
Jak mu zamknął. Jak?
Ale full clear. Oj,
Wszyscy są?
Jacek,
A kryształ? Kupiliście ten kryształ?
Tak.
Jacek,
O pochuj.
Co?
Weź na mnie lewym. I trzymaj go.
No. No.
Dzięki, dzięki.
Co ty kurwa? Ja pierdolę, siedem, trzydzieści H P mi
A ktoś on... Haha, myślałeś, że tu zginę? Po, po, po.
Pum, pum, pum.
Ta no.
Ale wziął wszystko!
No kurwa, ej!
Kurwa, jeden H P mam.
Ja nic nie mam.
Ty weź tą kaczkę.
Ej, jest i kurwa, zamykaj, zamykaj, uciekaj.
Weź kaczkę.
Ty, idzie tu, idzie tu.
Kto idzie?
No jest tam ty, za tymi drzwiami.
Ale kto?
Problem jest taki, że Jacek nie żyje. Ja wiem czemu nie żyje.
Ta czemu niby?
No bo ktoś na niego kaczkę nasłał. Tylko nie rozpoznałem. Nie, nie. Szkoda, że chyba nie rozpoznałem. Patryk, powiedzieć ci coś?
Tak?
Minus eight billion nine hundred two million three hundred forty-eight.
Co to było?
A ja eskortuję.
A nie, kurwa, gdzie ja idę? Czego? Tutaj, o, przepraszam.
A, wow.
Hundred two million three hundred forty-eight.
A co demy? A co demy?
Jacek, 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 Jacek! Dawaj, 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 masz, masz, masz.
No.
No dobrze.
No daj, daj mi, daj mi.
No i kurwa.
Moje!
Dzięki.
Akademia magii.
Byliśmy tu już.
Uuu.
Zielone, zielone.
Ej, to jest ta klepsydra! To jest ta klepsydra, chodźcie.
O,
Uuu.
Four hundred thirty billion three hundred.
Ja kurwa, o, staminy mam od chuja.
<laughs>
trzysta staminy, chłopaki.
Kurwa?
<laughs>
Można mieć tyle?
No ja mam siedemset.
O, ja czterdzieści.
<laughs>
Ja też.
Zapraszam do, na lekcję. Ła.
Boże, spóźniłem się, spóźniłem się.
Co to było?
Czy dostanę jeszcze piątkę?
Do ławeczek, do ławeczek, do ławeczek.
Zaliczy, zaliczy pan? Zaliczy pan?
Jak pan zostanie na lekcjach, ten, po lekcjach później.
Dawa. O kurwa.
Wie pan? Co to jest?
Dawaj.
Kurwa.
<laughs> Zaliczenie albo się żegnaj.
Dobrze, dobrze, wpisuję panu piąteczkę, wpisuję panu...
Ej, Jacek, Jacek, Jacek.
Może ja jakoś się dam radę tam
No, co?
Jacek.
w locie.
Tam zazwyczaj jest potwór i jakiś lód.
<laughs> Nieprawda, ja kojarzę to, ja kojarzę tą miejscówkę z pierwszej mapy.
<laughs>
Jak tam zrzuciłeś jakiegoś kolegę.
Spróbuj może.
Tak, kurwa, od razu zrzuciłem.
Nie wiem, czy da radę.
<laughs>
Bo to jest...
To, zrzucił od razu, pomógł się dostać. <clears throat>
<laughs> Tam był lód, ja mam, że pożerando.
Dobra, łapcie.
O.
Gotowi?
No.
No.
Mam? O, nie, jako jedyny nie złapałem.
Dobra, niesiesz?
<laughs>
<laughs>
Dobra, i teraz... <laughs>
Dwóch musi miotłę, a reszta
Mio...
O Jezu.
musi byka.
Kula jeszcze jest.
I wszyscy, i wszystko naraz, tak?
Jeszcze kula.
Ale miotło jeden może.
Kurwa.
Miotła jeden, to, to miotła na sam koniec.
No.
Znaczy byk jest.
Ale mio...
Nie, byk jest czterdzieści.
miotła, miotła jedenaście też.
Kurwa, to też jedenaście. Boże, jak to zrobić? Logistyka, kto jest na, na, na zarządzaniu i... <laughs>
Ja jestem na zarządzaniu, dzisiaj mam ekonometrię.
Żeby go nie rozjebało zaraz.
Przez, y, obróćmy go.
Ustawmy go na wprost.
No i chuj.
O, dobra.
Kur...
Zróbmy z tego w ogóle pięć tysięcy, będzie łatwiej.
O.
<laughs>
<laughs>
Co jest?
Chodźcie.
Co się stało?
Patrz, patrz, patrz.
Co się stało, Marcinku? O!
Kotek.
Kąpiesz się?
Mhm. Tla, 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 tla.
Okej.
Dupa umyta. Jacek! Jacek, Jacek!
No, co, co?
Chodź! Chodź, Jacek! Chodź!
Jestem.
Chodź, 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 chodź. Tu...
I tam jest trzeci ekstrakt.
Tu jest...
Ekstrakt.
Tu jest ten.
Mega, mega drop.
Tu jest, <laughs> tu jest super drop i potwór, więc dawaj. To?
Jak coś jest full damage.
Nie patrz się. Pomóż. Do wózka.
Uwaga.
Gdzie? <laughs>
<laughs> Teraz puszczę.
Ten że jak... O kurwa, sześć kafli. To my go zaniesiemy. Chciałem powiedzieć, że może z pięć kafli zostanie, albo cztery.
Gdzie schody? Grzesiu.
Chodź, Patryk,
Weźmiemy.
A ten, a ten, po, ten pomieszczenie sprawdzaliście?
Jak to podwórko jest?
Kurwa, zniknął?
Pomnik za dwadzieścia koła jest.
Potwór tu było.
Czekaj, gdzie są schody?
Uwaga, że łeb mnie zahaczył. <laughs> I zahaczył.
O, tutaj, kurwa.
O, pa, pa, pa.
Proszę. A,
Kurwa, kolego ogarnął już mechanikę G.
A. I do góry, czekaj, patrz. Go, o nie, tu. O kurwa, przepraszam pana. Ja pierdolę.
Czekajcie, Bo, bo mój strumień nie jest taki mocny.
Opa, teraz, teraz nosimy go jak w trumnie.
Najebanego niesiemy. O nie!
Ale Czekajcie, on nie... Żółwik?
O kurde, pyczeg idź!
Wszedłem w niego. Jota byso. No nie.
Jak?
Jacek. Gdzie jest Jacek? Jacek, jest szansa na duży drop. <laughs>
No.
Ej, Nikonn, Nikonn, Nikonn.
Szkoda stracić takiego przystojniaka.
Nie!
Hubert! Hubert! Hubert!
Głowy.
Wygląda, jakby się mówiło mu, że
Niestety, ale muszę się was pozbyć.
Ktoś chrapie?
Teksańska masakra piłą motorową sześć.
O kurwa.
Dawaj to.
No czekam, aż tu ktoś pomoże. Tylko...
Chłopaki, Psychol!
Teraz pora na ciebie.
Chłopaki, chłopaki. Psychol tu jest.
Kurwa. Ja! No i leżę chyba.
No i leżę chyba. No i leżę chyba.
I wypuściłem cię. Aha, to ty spadłeś, no dobra.
No zaczął żygać.
Opa.
Niech to chuj.
To dawajcie trzy po piątce. No. I czekaj, ja mam stówę.
Pa, jebnie.
Jest dwadzieścia pięć koła.
O kurwa, ty!
Jazda z kurwami!